Cicho, ej.
Kurwa, chuju pierdol.
Albin przyjechał.
Albin!
Prowadź rządy, prowadź rządy.
Ta ta ti ti ta ta ti ta ta ti ti ta ta.
Kurwa połamie.
Kurwa, ty mnie gryzie.
Nie, pójdź go.
Boli?
Nie, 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 nie.
To masz.
Nie boli.
To masz.
Nie, nie. Teraz boli, teraz boli.
Nie?
Powiedz, że się boli.
Uspokój się, kurwa.
Powiedz, że się boli. Trzymaj go.
O ty zdzira.
Trzymaj go.
Ej!
Dolar, dawaj.
Zaplątałem się!
Dawaj telefon, dawaj, kurwa. Cicho, trzymaj go taksówka, trzymaj go, kurwa.
Taksówka? Kleszczu.
Ja chcę.
Rób mu zdjęcie.
Parzona, masz.
Uciekła zdzira.
Wieciu, masz kawę.
Kurwa, dziwko, co?
Chciałeś kawę, masz, siadaj.
No, spokój.
Ale się
Ej, ora, ora, bo tu parzy mnie, hej.
Telefon ci wypadł.
Sowa, rzodki rzecz.
Nie To rzodki rzecz, kurwa, to jest rzodki.
Ej, kto tam pije, ej?
Nie wiem cię, jak złapałem w jednym momencie, to kurwa łapę mi chciało odpierdolić, nie?
No ja. Ej, kto pije ze mną?
Ale w tej chwili co mi złapałeś, dało się kurwa wymigać tego.
Sowa! Sowa!
Dało się, no.
Podjeżdżamy alkohol.
Podjeżdżamy.
Samochód?
Kto chce herbatę?
To ładnie, no to ładnie.
Herbatę, kto chce?
Ja.
Masz.
Siema ci wiśniówkę.
No, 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 ze sklepu.
Kurwa, Kleszczu kupi.
Kto chce herbatę? Kto chce herbatę?
Ja chcę herbatę.
Lisu chciała chyba.
Nie wiem jeszcze. Ja tu śpię, wiesz gdzieś.
Gorąco uważaj.
Czego dworzec, nie dworzec.
Dobra, ja to lecę.
Albin, byłeś?
Już!
Siadaj, kurwa.
Kurwa, jeszcze muszę jechać na Bodzentyńskiego.
Siadaj na bombę!